Hej, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o produkcie, który gości już w mojej kosmetyczce 3 miesiące. Jest to Beauty Blender. Otóż dla tych osób, które nie wiedzą, Beauty Blender to jest taka gąbeczka, której używamy do aplikacji podkładu, korektora, pudru, różu w kremie i tak dalej, więc ma bardzo wiele zastosowań. Ja o tym produkcie dowiedziałam się już dawno, dawno temu i cały czas się zastanawiałam, czy on jest warty tych pieniążków, czy nie. No i w ogóle historia się zaczęła tak, że ja szukałam jakiegoś dobrego pędzla do aplikacji właśnie podkładu, bo zawsze używałam do tego swoich rączek. I w końcu się zdecydowałam właśnie na zakup tego. Gdzie to kupiłam? Znalazłam stronę, która nazywa się newyoucosmetics.pl i kupiłam to za własne pieniążki. Nikt nie sponsoruje tego filmiku ani nic, więc to naprawdę to, co Wam teraz powiem, to jest wszystko szczere. No więc zdecydowałam się na taki zestaw i to jest właśnie gąbeczka jedna razem z płynem do czyszczenia i ten zestaw kosztował mnie aż 119 zł. Są jeszcze inne zestawy, teraz tutaj patrzę na ich stronę. Możecie kupić sobie pojedynczy Beauty Blender i to kosztuje wtedy 72 zł. Możecie kupić w zestawie dwa, bez tego płynu kosztuje to 109. Mój kosztował 119, albo możecie kupić sam płyn za 37 zł. Ogólnie, co ja Wam mogę powiedzieć? Ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona z tego. Może Wam w ogóle pokażę, jak to dokładnie wygląda. Więc w tym moim zestawie, tak jak mówiłam, jest jedna gąbeczka i ona przychodzi w takim opakowaniu. Specjalnie to trzymałam, żeby Wam pokazać. I jest to płyn. I w ogóle tak, tutaj na opakowaniu jest też napisane, kto używa tego produktu. I jest to m.in. Shakira, Beyoncé, Fergie, Avril Lavigne, Sarah Michelle Gellar, na przykład Jessica Simpson, Macy Gray, Queen Latifah, Oprah Winfrey. Także naprawdę ten produkt cieszy się dosyć dużym powodzeniem wśród gwiazd i również ich make-up artist. Widziałam już na wielu stronach i blogach sławnych wizażystów, że właśnie używają tego produktu. No więc sobie pomyślałam, że skoro oni tego używają, no to coś musi w tym być. I faktycznie jest.
I teraz tak, tutaj jest to opakowanie i co jest ważne, jak pierwszy raz wyjmujecie to z opakowania, to nie należy tego wyciągać do góry, tylko wcisnąć, żeby się ta struktura tej gąbeczki nie naruszyła. To możecie zatrzymać. Ja do tej pory suszyłam to w taki sposób. Zresztą o pielęgnacji tego opowiem Wam później, jak to się czyści. Ale teraz się dowiedziałam, że jest inny sposób do właśnie suszenia tego, ponieważ ten płyn ma taką właśnie pompkę jak Bioderma. I cały pic w tym wszystkim jest, że po umyciu stawiamy nasz Beauty Blender właśnie na tym, więc cała powierzchnia jest wyeksponowana i on wtedy w bardzo szybkim czasie nam schnie. To jest jakby powiększona wersja Beauty Blendera, dlatego że jeżeli go kupicie, on będzie mniejszy, ponieważ tego używałam przed chwilą do makijażu. Jego powierzchnia się zwiększyła, czy tam jej powierzchnia tej gąbeczki się zwiększyła, dlatego że napęczniał od wody. Jest to produkt, którego fajnie by było używać na co dzień, ponieważ daje naprawdę świetne wykończenie. To jest takie wykończenie typu airbrush. Naprawdę wszystko się ze sobą zlewa. Ja dzisiaj nałożyłam sobie i podkład, i rozświetlacz, i bronzer, i róż w kremie, i korektor jeszcze dodatkowo właśnie tym urządzeniem. Naprawdę aplikacja jest super łatwa. Niepotrzebne, jeżeli namoczycie tą gąbeczkę, to niepotrzebne jest dużo podkładu, około tak połowę mniej niż dotychczas używałam. Jeżeli natomiast chcecie, żeby to krycie było większe, to radzę tego nie moczyć i wtedy właśnie krycie jest większe. <laughs> Okej, co dalej? Ponieważ to nie ma żadnych kątów, znaczy kątów, nie ma jakby struktury włosia, to przy nakładaniu, a robimy to tak, zresztą tutaj możecie zobaczyć, jak ja to robiłam kiedyś, nie mamy żadnych jakby takich linii, tak jak wiecie, nakłada się pędzlem, czy płaskim, czy nawet skunksem, to jednak widać, że ten podkład tam jest. Trzeba później to rozprowadzić palcami, rozetrzeć, żeby właśnie nie było widać żadnych tych linii.
On naprawdę bardzo dobrze kryje niedoskonałości. Wszelkie jakieś tam wypryski, czy ja mam tutaj na policzkach mi jakieś żyłki wystają, naprawdę super sobie z tym radzi. Oczywiście to też zależy od podkładu, jaki macie, bo nie oczekujmy od tego produktu, że jeżeli macie bardzo taki delikatny podkład, że on nagle Wam zrobi tapetę na twarzy. Nie, nie, nie. No i tak jak mówiłam właśnie, jak namoczymy, to jest większa powierzchnia tego i szybko w ogóle, szybka jest strasznie ta aplikacja. Tutaj jest on dosyć taki płaski i to jest w ogóle bardzo mięciutkie, więc jak dociskamy, to naprawdę tworzą się takie duże kropki tego podkładu. Patrzę tutaj na moje notatki. Aha, no i co jest jeszcze ważne, to jest właśnie jego kształt. Tym nakładam podkład na całą twarz, natomiast to służy mi jako wykończenie. Czyli tutaj wokół oczu, wokół nosa, czy tam wszędzie, gdzie chcecie dojść, gdzie trudniej jest to zrobić tą częścią. To rewelacyjnie się też sprawdza przy nakładaniu korektora. Ja mam właśnie ten Studio Finish Concealer i ja po prostu to wiruję tam i sobie ładnie tutaj nakładam. To samo jest ze zwykłymi korektorami. Wystarczy po prostu zrobić sobie tutaj kilka kropek i pięknie on to wszystko rozprowadza. Dzisiaj właśnie nakładałam, tak jak mówiłam, róż w kremie i mam na sobie ten Jelly Pong Pong, to jest Supermodel Stain w kolorze Giggle and Pop. I też właśnie idealnie po prostu sobie tutaj możemy to namoczyć i pięknie, pięknie rozprowadza. Naprawdę żadnym pędzlem nie byłam w stanie tego tak ładnie rozprowadzić, żeby nie było żadnych granic. Rewelacja, rewelacja. To jest też świetne narzędzie do nakładania produktów takich w... Nie wiem, czy w musie, bo nie próbowałam, więc Wam nie powiem, ale na pewno w kremie, czyli wszelkie podkłady w kremie. Na przykład moja mama na IMATS kupiła sobie podkład Graftobian, który no mniej więcej wygląda tak jak ten korektor z MACa, tylko że jest oczywiście większy. Jak zobaczyła u mnie tą kurde, tą gąbeczkę, to od razu mnie poprosiła, żebym jej zamówiła taki sam zestaw i też właśnie to zrobiłam. I mówi, że aplikacja tym naprawdę jest super, super, że dużo lepiej się to nakłada niż palcami. A jeśli chodzi o minusy, to na pewno dla mnie ogromnym minusem jest to, Że tą gąbeczkę powinno się myć po każdym użyciu i to tak od razu, dlatego że jeżeli nie umyjemy tego od razu, to ja tutaj jestem strasznym leniem. Tego akurat chyba dzisiaj nie dokładnie umyłam, ale po prostu zostają tam takie plamki, które jest później ciężko domyć. Oczywiście to nie jest tak, że ja tego nie umyję i później używam brudne. Nie, po prostu później tego w ogóle nie używam, jak mi się nie chce tego umyć. No i to jest właśnie ten minus, że to niestety czasami jest tak, że jeżeli pędzla się nie umyje, no to okej, no to można nałożyć jeszcze raz, chociaż to jest bardzo niehigieniczne. Więc ja po prostu nie używam tego na co dzień. Nie mam czasu rano, żeby to myć, ale jeżeli gdzieś wychodzę, czy właśnie mam więcej tego czasu na imprezę, super, super to daje efekt. A, jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że producent zapewnia, że ten produkt jest dobry przez 3 miesiące. Uważam, że to jest mało jak za takie pieniądze, ale ja swoją gąbeczkę mam już ponad, no 3 miesiące mija w tym miesiącu. I ona w ogóle nie zmieniła kształtu, nakłada się tak samo podkład, czy tam obojętnie co. Ja staram się dbać o to, chociaż tutaj widzę, że gdzieś musiałam wsadzić paznokieć, więc to trzeba uważać, bo inaczej, o tak jak tutaj widzicie, można to łatwo uszkodzić. Także na razie działa i zobaczymy, powiem Wam, kiedy mniej więcej stanie się już do bani i nie będzie można jej używać. Uważam, że można by było kupić samą gąbeczkę i spokojnie myć to szamponem dla dzieci. Ja na przykład myję czasami Johnsonem. Także to już zależy od Was. Ok, no to teraz już nie będę więcej gadać, tylko pokażę Wam, jak ja właśnie myję mojego blenderka.
No więc tutaj jest mój biedny Beauty Blender. Jak widzicie, <clears throat> on jest dosyć brudny. Znaczy ona, bo to jest taka mała gąbeczka urocza. No i w każdym razie teraz będę ją myć. No i niestety zgrzeszyłam, dlatego że nie umyłam jej od razu po użyciu. Więc teraz będę próbowała ją doczyścić. I pierwszym produktem, który będę używać, to jest ten płyn, który był zresztą dodawany do Beauty Blendera. No i ja bym polecała jednak na początek kupić coś takiego. Nie wiem w sumie, jaka jest różnica między tym a szamponem, chociaż w sumie zaraz Wam powiem. Więc teraz będzie lecieć woda, więc będzie troszeczkę głośniej.
No i on ma taką pompeczkę zupełnie jak Bioderma. Natomiast uważam, że akurat ta pompka kompletnie się nie przydaje. Gdzie to jest? Kompletnie się nie nadaje w ogóle do tego produktu, ponieważ no, jak naciskam to, to w ogóle nie wychodzi, wylewa się i jest beznadziejne, więc ja na początku po prostu tak to wyciskam, o, i nakładam na Beauty Blender. Puszczam letnią wodę i zobaczcie, jak moja gąbeczunia się powiększa. O. I to jest mniej więcej teraz taki jej rozmiar. I teraz zobaczcie w ogóle efekt przed. No i zaraz zobaczymy efekt po. I ja po prostu ją tak najpierw delikatnie wmasowuję ten płyn i wyciskam podkład. O, ładnie się zmyło. Chociaż przyznam Wam szczerze, że nie myłam jej chyba 2 dni. Więc sukces! Na początku przy pierwszym myciu będziecie może trochę zdziwione. Ona troszeczkę traci kolor, na przykład tutaj jest jaśniejsza. No bo tak gdzieś tam ta farba się po prostu wypłukuje i robi się taka delikatnie różowa piana. Natomiast mój już jest wypłukany kilka razy, także kilka dobrych razy. Także nie ma już tego efektu. I tutaj często zostaje mi taka ciemnobrązowa plama, ponieważ już ten podkład jest po prostu tak głęboko nasiąknięty, że ciężko jest to zmyć. Więc wtedy biorę Johnson Baby Shampoo, którego zresztą używam do mycia moich pędzli. I troszeczkę go nalewam na blenderek i wcieram, tak wmasowuję ją, znaczy masuję ją, tak żeby po prostu ten szampon tam się do środka dostał.
I nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. Ona tutaj jest taka troszeczkę ciemniejsza, tego pewnie nie widać. Ja po prostu ściskam, w zależności od tego oczywiście, gdzie to jest, tak jakbyście, szczerze mówiąc, wygląda tak, jakbyście wyciskały pryszcza. No może tak będzie lepiej. Wygląda to, jakbyście wyciskały pryszcza. I po prostu ściskam to. A nawet trochę jeszcze różowego stamtąd wychodzi. I pozbywam się podkładu. Wyciskam jakby ten podkład z blenderka. No ona nie jest tutaj teraz tak brudna, więc ciężko jest mi to zademonstrować. Natomiast czasami naprawdę z głębi tej pianki wychodzą różne ciekawe rzeczy. Moim zdaniem właśnie ten szampon dużo, dużo lepiej myje niż to. Także jeżeli miałabym Wam polecić, to raczej kupowanie samego blendera bez tego płynu. Teraz płukę, wyciskam to wszystko, co jest w środku. I blenderek jest gotowy. Jak kupujecie blender, to on jest zapakowany w takie plastikowe pudełeczko i w środku jest taka podstawka, na której zresztą on stoi. I tą podstawkę należy najlepiej zachować, chociaż ja nie zawsze na niej suszę. I po prostu ten Beauty Blender się tak stawia i on nam super wysycha, dosyć szybko schnie, a nawet jeżeli jest wilgotny, no to macie już jakby go gotowy do użycia następnym razem, dlatego że przed użyciem zawsze trzeba tą gąbeczkę zmoczyć.
To by było na tyle. Żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!